Czy dziewica to dziś stan pozytywny? Litania loretańska w połączeniu z wiosennym, kwitnącym majem jest piękną modlitwą, niosącą wzniosłe, czasem trudne, zawsze jednak wywyższające Boga i Maryję treści. Jak sam wiem, często powtarzamy wezwania bez zastanowienia, jak mantrę. Słychać to w naszych głosach. Zastanówmy się, jakie wrażenie może odnieść obcokrajowiec nierozumiejący słów, a jedynie intonację. Czy jest świadkiem radosnej modlitwy uwielbienia, czy raczej kolejnej stypy? To samo dotyczy zresztą śpiewów kościelnych. Nawet radosne Alleluja potrafimy w świątyni zaśpiewać tak, że brzmi jak życiowa porażka. A z naszej postawy, mimo woli, można odczytać, kogo wyznajemy.
Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami.
Królowo wyznawców. Wyznawca chrześcijaństwa to ktoś, kto wyznaje słowem i czynem Jezusa, naśladuje Go. W pierwszych wiekach określano tak ludzi, którzy cierpieli za wiarę. Można przeczytać, że wyznawcami są przede wszystkim męczennicy i święci. Chociaż do świętości jesteśmy powołani wszyscy, to w praktyce nie wygląda to tak kolorowo. Myślę, że nasze ułomności nie zwalniają nas z obowiązku wyznawania wiary i to nie tylko na wezwanie kapłana podczas mszy świętej. W końcu Pan Jezus powiedział: kto się przyzna do mnie przed ludźmi, do tego i ja się przyznam przed Ojcem moim. Maryja nie mówiła wiele za ziemskiego życia, ale wyznawała wiarę swoim postępowaniem. Znamienne są jej słowa ze zwiastowania. Oto ja, służebnica pańska. Prawdziwe wyznanie wiary. Królowo dziewic. Wspominałem wcześniej, kilka dni temu, że jakkolwiek przez wieki definicja dziewictwa się nie zmienia, to znaczenie tego stanu dla innych już tak. W Starym Testamencie na przykład dziewictwo było wymagane do zawarcia małżeństwa. W wielu miejscach taki stan przetrwał setki kolejnych lat. Dziewictwo jest niewątpliwie wielką wartością, gdy jego motywem jest całkowite oddanie się na służbę Królestwa Niebieskiego. Dziś, szczególnie z punktu widzenia młodzieży, to raczej powód do wstydu niż do dumy. Idąc tym tropem można szybko pobłądzić. Uznajmy więc dziewictwo wynikające ze świadomego wyboru za stan godny szacunku.
Nie sposób przemilczeć tutaj dziewictwa Maryi. Jego tajemnica jest przedmiotem wiary i jakiekolwiek próby racjonalnego, naukowego wytłumaczenia tego stanu są pozbawione sensu. Dziewica Maryja jest dziełem Boga i nic nam do tego. Chwała Panu. Alleluja. Warto może wyjaśnić przy tej okazji jedno z nieporozumień rodzących się podczas lektury Ewangelii. Czytamy w kilku miejscach, że Jezus przebywał ze swoimi braćmi. W języku hebrajskim określenia brat, siostra używano także do kuzynostwa. Taki językowy lapsus, który jednak warto wyjaśnić, żeby nie powodował niepotrzebnego zamętu. Przez większość wezwań Litanii Loretańskiej można wzorować się na Maryi i próbować ją naśladować. Wezwania z królową w tytule są inne. Oddają Matce Bożej hołd i podkreślają jej godność. Nie wszyscy też możemy czuć się poddanymi w każdym wersecie, o czym dobitnie świadczy dzisiejsze wezwanie. Królowo Dziewic, módl się za nami. Dobrego dnia, wieczoru i poranka. A jutro niech zerknę. A no tak, odwiedzimy litanię do wszystkich świętych. Do usłyszenia.